To również ich prezentacje artystyczne. Oto pierwszy zespół, który zaprezentuje się Państwu i już jest na scenie w pełnej krasie. To zespół Wiolinek z Barda. Proszę Państwa, to zespół, który na swoim koncie ma dopiero bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, dwa lata istnienia. Panie mnie poprawią i panowie? Dwa lata, dwa lata, tak. Dwa lata, ale proszę Państwa, kiedy tylko pojawili się na scenach, nie tylko tutaj w Ząbkowicach Śląskich, nie tylko w swoim rodzinnym Bardzie, ale również na wielu, wielu scenach, proszę mi uwierzyć, ja często jeżdżę z tym zespołem i wiem, że występują bardzo często. Wszędzie są przyjmowani niezwykle ciepło, a to tylko dlatego, że swoją radością zarażają, uwierzcie mi Państwo, zarażają tych, którzy ich słuchają. Mam nadzieję, że również zespół Wiolinek zarazi Państwa wspólnym śpiewem, do czego oczywiście Państwa zachęcam. Proszę Państwa, opiekunem muzycznym tego zespołu jest od samego początku pani Anna.